Cześć wszystkim. Dzisiaj filmik trochę inny niż zwykle. Pokażę Wam obsługę koparki z pozycji operatora. To jest koparka Volvo EW140C. Zaczynając tutaj od przodu, no to tak, mamy kierownicę, światło awaryjne. Tu mamy manetkę od kierunkowskazów. Lewy, prawy, do siebie. Włączamy światła długie. Wyłączamy wycieraczki. Pierwszy to jest tryb czasowy. Jedynka i dwójka. Po przyciśnięciu i przytrzymaniu włączy nam się spryskiwacz. Tutaj, tak jak widać, mamy klakson. Tutaj na kolumnie kierowniczej mamy taką dźwignię. Po naciśnięciu jej i puszczeniu blokujemy sobie kierownicę w wygodnej dla nas pozycji. Lewa strona, może zaczniemy od tyłu. Tak jak tu widzicie na rysunku, tu uruchamiamy tryb ręczny, jak nam komputer padnie. Tak, żebyśmy mogli po prostu czy zjechać, czy no po prostu nawet chwilę coś popracować na trybie ręcznym. I tak, pierwsza dźwignia służy od poruszania się przód, tył. Druga, zaznaczona na czerwono, włączamy właśnie nią cały tryb ręczny. Prawa strona to mamy tak, wolny bieg, no i zając, czyli szybki bieg. Tu mamy dźwignię lemiesza, pokrętło od świateł pozycyjne i druga pozycja to jest światła mijania, sterowanie od radia, ciszej, głośniej, wyciszenie, włączenie radia, przełączenie między radiem a płytą CD, wyszukiwanie do góry i na dół. Dobra, tu mamy tak, ten przycisk po przytrzymaniu tego czerwonego wichajstra i przesunięciu przycisku do przodu, ale to musimy mieć bramkę włączoną, odepniemy osprzęt. Zobaczcie. Na pulpicie wyskoczyła nam ikonka o tym, że mamy rozłączone szybko złącze. Teraz, żeby zapiąć łyżkę z powrotem, naciskamy jego dolną część. Jak słyszycie, piszczyk dalej działa. Teraz już nam się zapięła. Piszczyk likwidujemy tym klawiszem obok, czyli naciskamy jego dolną część, a górę naciskamy, żeby zniknęła nam ta ikonka.
Zobaczcie, ikonka nam zniknęła. Ok. Tu niżej mamy jeszcze, to jest przycisk od włączania światła w kabinie. Lewa strona, tak jak już zauważyliście, to jest bramka. Jeżeli ona jest podniesiona do góry, wtedy możemy wykonywać jakiekolwiek czynności tutaj, czynności hydrauliką, prawda? Dobra. Lewy joystick. To tak jak w koparkach, to jest sterowanie ISO, czyli tak. Pochylamy go do przodu, do tyłu. Sterujemy wówczas w tym drugim ramię, to jest to ramię stick. Lewo i prawo to jest obrót. Suwak mam przypisany obrót tiltrotatora. Lewy przycisk to jest klakson, prawy nie jest przypisany. Tu pod spodem ten przycisk to jest przycisk od stabilizacji przedniego mostu. Zobaczcie, włączyła nam się kontrolka. Przytrzymujemy go dłużej i ta kontrolka nam zniknie. Dolnej nie jest do niczego przypisany. Prawa strona, może od razu ten joystick, czyli tak, do siebie, wysięgnik idzie do góry, na dół, wysięgnik idzie na dół. W lewo zamykamy łyżkę, w prawo ją otwieramy. Suwak. Do suwaka przypisany mam tutaj skasowanie tiltrotatora. Zobaczcie. Również służy do tego ten zewnętrzny pedał. Ok. Lewy przycisk jest do zwiększania mocy hydrauliki przykładowo, jeżeli chcemy wziąć jakąś cięższą przykładowo paletę. Naciskamy go, na pulpicie pojawia nam się ikonka, zobaczcie. I wówczas możemy dźwignąć tam delikatnie jakiś większy ładunek. O, zobaczcie, ona nam teraz zniknęła po paru sekundach. Prawy przycisk na joysticku to jest przycisk od amortyzacji wysięgnika. Widzicie? Aktywacja i dezaktywacja. Z przodu na joysticku mamy przełącznik od kierunku jazdy. Tył, neutralny i przód. Prawa strona konsoli to jest tak. Przycisk od stabilizacji mostu, czyli tak samo jak w lewym joysticku.
I przytrzymujemy go z 2 sekundy i dezaktywujemy. Również podczas aktywacji świeci nam się tutaj ta kontrolka. Pokrętło od obrotów, pokrętło od trybów jazdy, pełzający, wolny i szybki, pokrętło od prędkości jazdy, a tu mamy pokrętło właśnie od trybów jazdy, od trybów pracy. P to jest postój, T poruszanie się po drogach, czyli tak podczas przemieszczania się, W tryb standardowy do pracy i C tryb użytkownika, czyli w tym trybie możemy sobie poustawiać, jakie chcemy ciśnienie, jaki wydatek pompy i tak dalej. Tu mamy przycisk od świateł, od halogenów. Pierwsza pozycja to są światła na kabinie. Druga pozycja dochodzą światła na wysięgniku. Tył jest jednopozycyjny. Z tyłu mam jedno światło na kabinie i jedno na przeciwwadze. Te dwa przyciski, powiem Wam szczerze, że nie są przypisane, przepraszam, nie są opisane w instrukcji obsługi, ale z tego co pytałem kolegów, prawdopodobnie tutaj za kabiną, zobaczcie, troszkę słabo widać, ten kabel, ten przewód, co tutaj jest, jest prawdopodobnie od grzałki silnika, czy coś takiego, podgrzewania układu. Ale nie jestem tego pewien. Nie wiem, nie są przypisane, także nie zapewnię Was, do czego one służą. Kolejny przycisk to jest przycisk od koguta. Tutaj mamy czujnik temperatury klimatyzacji. Tutaj widzicie, mamy panel sterujący od pulpitu. I tak. Tu mamy siłę nawiewu, siłę nadmuchu. Tutaj temperaturę. Kierunek nadmuchu, czyli góra-dół. Obieg zamknięty. Automatyczne sterowanie tego całego nawiewu, powiedzmy. AC, czyli Air Condition, klimatyzacja, odszranianie szyby, włączanie tego panelu całego, zobaczcie. Wyłączyłem, włączyłem. Przyciski funkcyjne, strzałka góra, dół, select i escape służy do poruszania się po menu. Poniżej mamy przycisk uaktywniający automatyczne. Przykładowo tak, mam go aktywnego i teraz po ruszeniu joystickiem automatycznie obroty zwiększają się do zadanych tych, na które mam ustawione pokrętło. Kolejny przycisk to jest alarm informujący nam o przeciążeniu maszyny. Bierzemy jakiś ładunek, obracamy się i on zacznie nam piszczeć, jeżeli przeciążymy maszynę. Kolejny to jest wyłączanie sygnału poruszania się.
Tu mamy kluczyk. Mam pilot od centralnego smarowania. Gniazdo zapalniczki tu jest 12 V. Tam poniżej jest taka stacyjka i powiem Wam szczerze, zobaczcie. Po przekręceniu jej kluczyka świeci nam się ta kontrolka czerwona. Ta kontrolka również się świeci, jak włączymy tryb do jazdy. Na pulpicie również pojawi się taka ikonka. Jeżeli ona nam miga, informuje nas o tym, że nie jesteśmy ustawieni równo względem podwozia. Pokażę Wam. O, zobaczcie, przestała migać i teraz naciskając jakąkolwiek funkcję, nic nie będzie się działo. Jesteśmy ustawieni po prostu tak, jakbyśmy poruszali się po drodze. Ok. Dalej tu mam CB radio, tu mamy gniazdo diagnostyczne, a tu zazwyczaj mamy wyposażenie dodatkowe. Zazwyczaj tutaj jest pilot od Webasto, od ogrzewania kabiny. Jeszcze powiem Wam tak, tutaj mamy, zaczynając od lewego pedału, to już Wam mówiłem, tutaj akurat jest, jeżeli mamy włączony ten przycisk, to tym pedałem sterujemy skosowaniem tilt rotatora. Kolejny pedał to jest wydłużanie ramienia, to jest ten na środku, ten duży siłownik. Do góry wydłużamy, na dół skracamy. Ten pedał to jest pedał hamulca. Jeżeli naciśniemy go do końca, ta dźwignia nam się zablokuje i mamy wszystkie koła zblokowane. Po naciśnięciu tej małej dźwigni odblokowujemy cały hamulec i możemy wówczas jechać. Jeżeli chcemy zahamować podczas jazdy, naciskamy równocześnie i pedał, i tą małą dźwignię, wtedy on nam się nie zablokuje. Ten pedał ostatni z prawej to jest pedał od przyspieszenia. Mamy jazdę do przodu, mamy zadane obroty, naciskamy go, no i jedziemy. Jeśli chodzi o ustawienie fotela operatora, to tak. Tutaj mamy dźwignię od podnoszenia i opuszczania fotela. Ta dźwignia służy od przesuwania wzdłużnego fotela, przód i tył. Ta dźwignia służy do przesuwania fotela razem z konsolami do przodu i do tyłu. Kolejna dźwignia to jest przesuwanie fotela razem z konsolami i z całym zawieszeniem. Tutaj regulujemy wysokość konsol. Następne, co mamy tutaj? Tutaj regulujemy długość tej oto poduszki do przodu, do tyłu, a tutaj jej kątowe, czyli tak do góry i na dół. Kątowe nachylenie tej poduszki.
Pod podłokietnikami tutaj mam skarpety takie założone, ale tu są takie rolki i nimi zmieniamy kąt nachylenia podłokietnika. Pasy to są tutaj. Tutaj sterujemy oparciem, pochylamy. Tu jeszcze mamy. Tym pokrętłem wypychamy tą poduszkę po prostu tak, żeby nam było wygodniej w odcinku lędźwiowym. Tu podgrzewanie fotela, no i zagłówek. Tu mamy dźwignię. Zobaczcie, odblokowujemy drzwi. Zatrzaśnie się. Tu odblokowujemy.